Witajcie, moi drodzy, w następnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy Brookhaven.
Dzień dobry, dzień dobry.
O,
Tak, czekaj, zaraz do ciebie przyjdę.
no jesteś, już jesteś.
Jestem normalna już? Już nie jestem łysa?
No nie, no nie jesteś łysa. Po prostu tak jest.
O nie! Co jest grane? Co się stało? Kurczę. Boże, ja nie wiem, co to jest. W ogóle nie mam twarzy ani nic.
Ja nie
Czekaj, ja muszę to jakoś ogarnąć, nie? Jak ja mam to zrobić?
wiem, nie wiem. Kliknij sobie tę buźkę ze strzałeczką, znaczy z tą skrytką.
Jak to w ogóle się stało, że ja tak wyglądam?
Sorry, to ja. To ja ci to zrobiłam.
Jak to ty?
Na komputerze.
Niemożliwe.
Możliwe, możliwe. Przecież byłam na twoim...
O, mam oczy.
Jak to masz oczy? <laughs> Masz oczy?
<laughs> Czekaj, muszę się jakoś ogarnąć. No. Co to za dzidziuś?
No ty sobie go ustawiłaś.
Niemożliwe.
No ty sobie go ustawiłaś.
Ale jak?
Normalnie, ustaw sobie go.
O, ja cię kręcę, ale numer.
Nie mogę na ciebie patrzeć.
To nie patrz, no.
Ej, spuśćcie się z górki. Co się stanie? Lecisz! Leci! Leci!
Ej, nic nie widzę. Co się stało?
Jak to nic nie widzisz?
Ja mam czarny ekran normalnie.
No bo masz czarną buzię.
O Boże. Jak ja mam ustawić ten swój wygląd tu?
Jak ty wyglądasz?
<laughs> Fajnie, mogę się tobą pobawić. Ale to śmiesznie wygląda.
Iza, to nie jest zabawne.
Czemu?
Nie mogę nic ustawić. Nie można tego teraz otworzyć. Nie wiem, co mi się tu porobiło.
Te! Otwórz, otwórz, otwórz sobie. Otworzyłaś. Otwórz to! Otwórz to!
Dobra. Co to jest, no? Aha.
Czas nie. Nie, nie.
Nie no.
Ej, no ale jak ja mam to usunąć? Jak ja mam to usunąć?
Co zrobiłaś?
A nic, nic. Gdzie jesteś? Widzę cię. Widzę cię. Już nie. Już tak. Co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje?
A ty co zrobiłaś? No nie, z sobą.
<laughs>
Ja nie mogę, ty jesteś niemożliwa.
O tu! O tu, o tu.
Gdzie jest miasto? Chcę do miasta.
Zaprowadzić cię? Mam auto. Halo, mam auto.
Nie, ja się boję twojego auta.
Jak się boisz mojego?
Ty mnie jeszcze gdzieś wywieziesz i co?
Nie wywiozę cię, obiecuję.
O, jest miasto jakieś.
Muszę się gdzieś schować. <laughs> Nie! Ja cię kręcę, to jest niemożliwe.
Gdzie ty jest? Ej, gdzie ty posłaś?
Metro, wsiadam do metra. O, jestem uratowana.
Co?
Pojechałam. <laughs> Ale super.
Aha, to metro. Aj.
No wstawaj, nie posadziłaś tyłek, no. Nie! Nie!
<laughs>
Co jest z tobą, no? Pojechałam, ale nigdzie nie ujechałam. No co to ma być?
No co?
Zgubiłam cię. <laughs>
Tak. Jeszcze raz. No powiedz, gdzie jesteś.
Nie wiem, sama już nie wiem, gdzie jestem.
Co widzisz?
Ja widzę twoje auto, jak jeździsz tym samochodem niebieskim. Patrzę na ciebie, jak cofasz. Czemu do morza wjechałaś? Ha.
Gdzie ty jesteś?
Ja sobie stoję i patrzę na ciebie, jak wjechałaś do wody gdzieś tam. Stoję sobie na ulicy, no. <laughs>
Gdzie ty jesteś, no?
O-o.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
A!
No kurczę, nie mogę.
O tu!
Nie!
<laughs> O tu!
Nie!
<laughs> No zawiozę cię do domu, no.
Nie! Nie, nie ma tak!
Jak to nie ma? Gdzie ty jesteś?
No wiesz.
Co?
No wiesz.
Słucham?
<clears throat>
Znajdziesz mnie teraz, a? Ty. Teraz mnie nie znajdziesz. Ale się fajnie schowała. <laughs> Co wzięłaś? Nie, nie, to jest niemożliwe.
Gdzie jestem?
Ja cię kręcę.
Gdzie ja jestem? Jestem pod mapą. Bez helikoptera. Wyobrażasz to sobie? Jestem pod mapą. Czy to nie jest dziwne? Czy to nie jest dziwne? Dziękuję, że mi pomogłaś.
W czym?
Nie potrzebuję helikoptera.
Fajnie. Znajdziesz mnie teraz?
Nie, jestem pod mapą.
Jesteś pod mapą? Super. To mam wreszcie trochę spokoju. Tak.
No to skoro jestem pod mapą, to gdzie ty jesteś?
A nieważne, gdzie ja jestem.
Kąpiesz się, tak?
<laughs> Już mnie znalazłeś, nie mogę.
Spójrz pod siebie!
Dlaczego pode mnie?
Albo jednak nie. Znowu jestem pod mapą, rozumiesz to? I muszę się teraz resetować. Czemu tam się pali? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Daj mi spokój. <laughs>
No gdzie jesteś? No gdzie jesteś? Widzę, że mają gdzieś żabkę. Ty, gdzie jest żabka? Takie rzeczy? Co to jest? Co to jest? Chyba muszę zdjąć to.
I twojego awatara.
No dobra, to teraz możesz sobie mnie szukać.
Powiększyć. <laughs>
Iza.
Nie chcesz wiedzieć, jak ja wyglądam. Daj na mi podpowiedzi.
Nie mogę.
Czemu?
No nie mogę.
No proszę cię.
Nie.
A czy widzisz mnie?
Nie.
Ja cię nigdy nie znajdę, rozumiesz? Nigdy cię nie znajdę.
Na pewno jestem gdzieś na zewnątrz.
Na pewno gdzieś na zewnątrz.
Tak. Uciekłam daleko od ciebie. Uff. Oj. Nie mów, że autko dorwałaś.
No dorwałam auto.
Ale tu, gdzie jestem, mnie nie znajdziesz.
<clears throat> Tak.
Haha. No.
Naprawdę.
Odejdź! Odejdź! Nie patrz, nie podglądaj!
Naprawdę. No jak mam cię znaleźć? Bez żadnej podpowiedzi?
Nie ma podpowiadania. Dopóki nie widzę twojego samochodu, to jest fajnie.
Serio?
<clears throat> Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj.
A czy jesteś blisko fontanny?
Fontanny? Coś ty, ja od fontanny to ja zwiałam, gdzie pieprz rośnie.
Czy jesteś gdzieś blisko jakichś działek?
Działek?
No.
Nie.
Czy jesteś gdzieś w mieście?
Tak. Jestem w mieście. Ale sobie schowanko znalazłam. <laughs> W życiu mnie nie znajdziesz.
No w życiu cię nie znajdę.
No nie, no nie znajdę cię.
No i o to mi chodziło.
Nie znajdę cię, no.
Oj.
Oj.
No.
Oj.
Oj. <laughs> Oj, oj.
Widzisz moje auto?
Nie, teraz nie, ale przez chwilę u ciebie na ekranie widziałam siebie. Widziałam po prostu może nie siebie, tylko tyle, co to miejsce, gdzie byłam, gdzie jestem.
Ale nie weszłaś nikomu do domu.
Nie, nie wyszłam nikomu do domu, cały czas jestem na dworze. O, czy ja widziałam twoje autko? Ale mi zniknęło z radaru teraz. Ale chyba wiem, gdzie jesteś. Oj, oj. Oj, oj.
Tam byłam, więc tam nie powinnaś być.
Oj, oj. A ja cię widzę z daleka.
Z daleka, mówisz? Nadal mnie widzisz? Nadal mnie widzisz?
Nie.
Czyli nie tam.
<clears throat>
Teraz mnie widzisz?
Nie.
Teraz mnie widzisz? Albo może i teraz?
Nie.
Teraz?
Nie.
Teraz?
Też nie.
Teraz?
Nie, musiałabyś wjechać do góry gdzieś. Ale nie wiem, czy to jest w tą stronę. Ale jedź na wszelki wypadek.
Teraz?
Czekaj, zaraz ci powiem. Tylko się rozejrzę.
Ty, tu jest żabka. <clears throat>
No właśnie tam tego. Żabka mówisz?
No, widzę żabkę. Ludzie zrobili żabkę.
Uuu. To powiem ci tak. Jestem gdzieś pomiędzy takimi wieżowcami.
Pomiędzy jakimiś wieżowcami?
Takie wysokie wieżowce.
Jakie wieżowce?
No bloki, nie? Aha.
Jaki?
Ha, ha, ha.
Co ty gadasz?
No.
Jak ja jadę?
Jakieś wieżowce mówisz?
O.
Kiedy mnie zauważysz?
Nie wiem, bo ja nie wiem, czy to jest akurat w tym miejscu, więc nawiałam, nie patrzyłam, w którą stronę biegnę w ogóle. Wiem, że jest tu jakaś budynek, gdzie pisze co? Stabilizacja Brookhaven. Ech.
Stylizacja Brookhaven. <clears throat> Żabka.
Co ty z tą żabką?
No bo no to co? No co? <clears throat> Nie wiem, gdzieś ty możesz być. Jakaś podpowiedź?
No mówię ci, między dwoma blokami, wieżowcami. Jest ich tu więcej.
Co?
No, są takie wieżowce. Ogromne. O, widzę cię. <laughs> Ojejku! Jesteś tak blisko.
Co ty gadasz?
Zobacz. Oj, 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 oj. <laughs> Widzę cię, widzę. Wjechałaś do tunelu, wróć.
Nie jestem, albo jestem. Gdzie?
No pod mostem byłaś, no dobra. <laughs> A ja cię widzę.
No weź, no powiedz.
No to wysiądź z auta. Aha, no nie musisz, dobra. Patrzę na ciebie.
Z której strony mnie widzisz?
<laughs> Z lewej. Sobie stoję. I patrzę w dół. <laughs>
Co?
Patrzę w dół. Więc...
Co? Co?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Czy ja cię gdzieś widzę? Nie.
Nie widzisz mnie. Mówię ci, patrzę w dół. Jestem po twojej lewej i patrzę w dół.
Jesteś po mojej lewej, patrzysz a w dół.
Poza tym wiem, gdzie jesteś.
Gdzie?
Na samej górze tego mostu tutaj, tak?
No.
No to złaź, no chcę ci coś pokazać. <clears throat>
Ups, spadłam.
No, do mojego auta idź.
No idę, zaraz przyjdę.
O, widzę cię.
<laughs>
<laughs>
Boże, co to było?
Ja nawet sama nie wiem, co to jest. <laughs> Co to jest?
Co to było?
Co to jest?
O Jezu, weź to wyłącz, Iza, proszę cię.
<laughs>
Dobra, kochani, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało.
Mhm.
Lajkujcie, dajcie subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmiku.
Tak. Pa, pa.
Pa!